Dzień dobry. Na początek chciałbym Wam życzyć szczęśliwego nowego roku 2021. I na dobry początek roku wspólnie z RaFishem oraz Kaszub Bites mamy dla Was konkurs, w którym będzie można wygrać bardzo fajne trzy nagrody. Za chwilę zostanie przedstawiona nagroda ode mnie. Będzie to pierwsze miejsce. Jako pierwszą nagrodę będę miał dla Was taki kijek Dragona. Jest to spinning 2,75 od 2 do 15, no 2 do 21 gram wyrzutu. Zaraz Wam go pokrótce pokażę. Kijek jest nowiusieńki, żeby nikt nie powiedział, z meteczkami tutaj, taki fajniutki. O, tak może. Szybki kijek, także kijek sandaczowy bardziej. Zaraz go rozłożymy ładnie. O, taki kijaszek. Bardzo leciutki. I to będzie jako nagroda główna. Kolejne nagrody już przedstawi Radek z Kaszub Bites oraz Rafał z RaFish Wędkarstwo Mazowieckie. Na tych trzech kanałach będzie rozgrywany konkurs. Zasady są bardzo proste. Jak zwykle trzeba subskrybować wszystkie trzy kanały i na kanale RaFish trzeba wpisać hasło. Hasło będzie się składało z trzech słów. Każde słowo będzie podane na filmie. Jedno będzie podane u mnie na filmie, drugie u RaFisha, trzecie u Radka, albo odwrotnie, w zależności. W każdym bądź razie te hasło wpisujemy w komentarzach filmu u RaFisha na kanale i tam będzie losowanie spośród osób, które prawidłowo wpisały hasło. Hasło będzie niewidoczne dla innych, będzie widoczne tylko dla osoby, która wstawiła komentarz pod filmem u RaFisha, żeby nie było takich myków, że później leci kopiuj, kopiuj, wklej i lecą po kolei wszyscy tak samo. Także trzeba będzie obejrzeć wszystkie trzy filmy, bo w tych trzech filmach będzie ukryte jedno słowo do hasła. Na moim kanale hasłem będzie wędkarstwo. Tutaj Wam się wyświetli. Pierwszy człon do hasła jest to wędkarstwo. Także zapraszam do oglądania pozostałych trzech filmów, które się wyświetlą na końcu w polecanych, i dalszy ciąg już Wam też powiedzą chłopaki. Także życzę powodzenia w konkursie. Konkurs będzie trwał 7 dni. No i życzę powodzenia i szczęścia. Miłego i szczęśliwego przede wszystkim nowego roku i samych okazów życzymy Wam. Trzymajcie się, hej!